Szukamy tego teatru w Skrzypkowie. Gdzie to jest?
A proszę pana, to jeszcze dalej.
A zna pan go w ogóle? Ten teatr?
To, to częściowo tak.
Był pan, oglądał pan, co to warta w ogóle?
A to jest y, prawdopodobnie coś, coś dobrego, coś dobrego.
Muszę panowie jechać prosto. Tak, tak daleko, aż tam będzie taka górka i na tej górce świetlica. Oni tam ma, mieli grać balladynę. Jak coś takiego zrobię, jakieś przedstawienie, jakieś coś, to, to ładnie nawet. Bo to jest jedna taka pani, co ona prowadzi tym, ona ładnie uczy.
Ale tak każdy sobie chwalił, że, że ładnie grali.
Aktorzy są, jak to wie pan, nie? Jak to ze wsi, nie? E, Znaczy się dobrze są. No a ten dzi- będzie grać dziś w przedstawieniu. Nie? Ty będziesz grać, nie?
Dobry wieczór.
Pokaż. To jest po drugiej stronie napisane dla
Krzysiu, zobacz, jakie sprawy się dzieje. Hej.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewiczu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, te weźmie za żonę.
Wyborna rada. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy sobie chłodzie i która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
W tym środowisku, w którym my gramy, to jest nie tylko sama sztuka ważna, ale ważne jest to, że tą sztukę.